Drodzy słuchacze i słuchaczki, witam w 13. odcinku Squash Radia, czyli podcastu 7 dni dookoła kortu. Na najnowsze wydanie audycji zaprasza Was jak zwykle Adrian Fulneczek. Słyszymy się w długi weekend. Mam nadzieję, że spędzacie ten czas dobrze, wypoczynkowo. Jeśli odpoczywacie od squasha fizycznie, to przynajmniej będziecie mogli pomyśleć o nim trochę w trakcie słuchania tego podcastu. A zaczniemy jeszcze od wspomnienia Mistrzostw Świata Juniorów, a dokładniej drużynowych Mistrzostw Świata Juniorek, które zakończyły się w Malezji w zeszłym tygodniu, ale kiedy nagrywałem podcast, jeszcze nie był rozstrzygnięty finał. Dziś wiemy już, że Egipt pokonał w nim Malezję 2-0. Nie były to proste spotkania, duży opór postawiła jedynka malezyjskiej reprezentacji Aifa Azman, ale Hania El Hamami, czyli zwyciężczyni turnieju indywidualnego, poradziła sobie ostatecznie i wygrała 3-1. W drugim meczu było aż 5 setów, ale Farida Mohamed ostatecznie pokonała Ainę Ampandi i Egipcjanki mogły cieszyć się z dziewiątego w historii ich federacji tytułu mistrzowskiego i siódmego tytułu mistrzowskiego dla egipskich juniorek z rzędu. Przypomnę tylko, że mistrzostwa drużynowe są rozgrywane co 2 lata. W jednym roku grają chłopcy, w drugim roku dziewczynki. No i dziewczyny z Egiptu od 2007 roku bez przerwy są mistrzyniami. Byłyby zresztą mistrzyniami bez przerwy od 2003 roku, ale w 2005 przegrały z Hongkongiem. Tak czy inaczej to już jest spora dominacja. W Mistrzostwach Świata do lat 19 wciąż mają w swoim składzie zawodniczki, wciąż są w stanie wytrenować zawodniczki, które ten tytuł w posiadaniu Egiptu utrzymują. To jest oczywiście godne podziwu i godne pozazdroszczenia. Chcielibyśmy poznać tą magiczną formułę. W komentarzach na Facebooku 7 dni dookoła kortu kilka osób chwaliło się, że tę magiczną formułę zna. Jeśli nie chcą zdradzać jej publicznie, to może zrobią to na przykład w mailu do Polskiego Związku Squasha. Ku chwale oczywiście polskich juniorów i juniorek. Pierwsze dwa miejsca to Egipt i Malezja, tak jak wspominałem, za nimi Hongkong i Anglia. Meczu o trzecie miejsce o brązowy medal się nie rozgrywa. Na piątym miejscu Indie, które pokonały Stany Zjednoczone. Na siódmym miejscu znowu trochę radości dla Europejczyków, bo reprezentacja Szwajcarii tam się znalazła. 14. miejsce rekordowo zajęła też Szwecja, dziewczyny ze Szwecji. Polska reprezentacja, jak już wspominałem tydzień temu, ani w turnieju indywidualnym, ani w turnieju drużynowym niestety się nie pojawiła, nie została tam wysłana. Miejmy nadzieję, że za rok to się zmieni, szczególnie, że za rok wypada turniej drużynowy mężczyzn, a tutaj mamy chyba w kim wybierać.
To na tyle, jeśli chodzi o jeszcze dodatkowe informacje dotyczące Mistrzostw Juniorów w Malezji. Przechodzimy do wydarzeń tego tygodnia, a jednym z wydarzeń tego tygodnia była publikacja filmu na YouTubie, w którym Squash TV pokazuje nam, jak trenuje Mohamed El Shorbagy. Filmik oczywiście możecie sobie sami obejrzeć. On wpisuje się w serię takich filmów, które Squash TV robiła już z innymi zawodnikami, ale no poza Alim Faragiem, no to Shorbagy wydaje się być takim najciekawszym i najbardziej tajemniczym pod tym względem zawodnikiem. Mogliśmy zobaczyć jeden dzień z nim w roli głównej w jego praktycznie już domowym mieście Bristolu w Anglii. No i co zobaczyliśmy? Przede wszystkim, że Shorbagy bardzo szybko załatwia kwestię śniadania, trochę musli, trochę mleka, jest gotów do wyjścia. Później sesja w siłowni, no i tam naprawdę przerażająca ilość przysiadów lub ćwiczeń zawierających w sobie przysiady. Na początku też bardzo fajnie pokazane specyficznie pod squasha dobrane ćwiczenie na powiedzmy orbitreku, gdzie Shorbagy biegł na maksymalnym obciążeniu przez 10 sekund na 100% możliwości, 5 sekund przerwy, znowu 10 sekund maksymalnego wysiłku, 5 sekund przerwy. I tak jeszcze kilka razy były przysiady ze sztangą na plecach około od 70 do 100 kg. No generalnie bardzo dużo wykroków, tak jak w tle mówił do niego trener, on zdaje sobie sprawę, że to musiało palić jego nogi, ale fajnie widzieć też, skąd później bierze się ta wytrzymałość na korcie Shorbagiego, który niejedno spotkanie wygrał właśnie dzięki swojej fizyczności. Odniósł się do tego zresztą w rozmowie przed kamerą. Ciekawie porównał to, jak musiał grać ze starszym pokoleniem, które no już właściwie odchodzi, czyli z Nickiem Matthews, Gregiem Gaultier. Mówił, że tam, kiedy grał bardzo mocno, nie zawsze nawet szczególnie dokładnie, no to w dużej mierze wystarczało, a przynajmniej nie przeszkadzało mu, pomagało mu, ale kiedy tamci zawodnicy powoli zaczęli odchodzić i przyszli tacy gracze jak Karim Abdel-Gawad czy Marwan El Shorbagy, no i oczywiście Ali Farag, który ostatecznie zdetronizował przecież Mohameda, no to Shorbagy musiał wiele w swoim stylu zmienić. Jak przyznaje, nie było to takie proste. No a zresztą jeszcze dobrze nie przyzwyczaił się do tego pokolenia, a już na squashowe salony wchodzą przecież ludzie z pokolenia squashowego jeszcze niższego, czyli no, na ich czele jest aktualnie Diego Elias. Ale Shorbagy też wspomina, że przecież już za Eliasem idą jeszcze młodsi, tacy jak Mustafa Asal, dwukrotny mistrz świata juniorów. No o tym mocnym uderzaniu Shorbagy mówił zaraz po sesji solo, której fragmenty widzieliśmy w tym filmiku. Tam rzeczywiście to była taka sesja polegająca na szybszym odbijaniu, nie zawsze dokładnym, ale wyrobieniem ręki i jej nawyku radzenia sobie z odegraniem do siebie, nawet takiej bardzo szybkiej piłki. To zawsze może być jakiś pomysł też dla Was, coś do podpatrzenia. Tam Shorbagy grał długiego drive'a do siebie, na przykład później dwa szybkie woleje, znowu drive'a do tyłu, no i różne takie mieszanki tego typu zagrań, czy kilka krótszych wolejów z połowy kortu, wybicie do tyłu kortu i no, przeróżne warianty takich indywidualnych ćwiczeń na korcie. Później trochę przerwy i jeszcze sesja z partnerem treningowym. No, Mohamed, jeśli nie ma w okolicy jego brata, no to na pewno ma problem ze znalezieniem zawodnika na swoim poziomie do trenowania. Zresztą wielu czołowych graczy i to tych takich naprawdę czołowych z tej pierwszej, powiedzmy, piątki, szóstki, są po prostu skazani na trenowanie z zawodnikami słabszymi, ale da się to oczywiście obejść. Pokazuje to w tym filmiku Shorbagy, który ze swoim kolegą Seanem Conroyem gra po prostu ćwiczenia z ograniczeniami. Zaczęli na przykład od tego, że Shorbagy mógł grać tylko drive'y, a Conroy drive'y i crossy. Później Conroy grał już wszystko, a Mohamed tylko tył lub tył z opcją zagrania wolejem do przodu. Po skończonej sesji wydawał się zmęczony, czyli nawet przykład jednego z najlepszych graczy na świecie pokazuje, że nie potrzebujecie zawsze mieć trening partnera na swoim poziomie, żeby wyciągnąć coś z danej sesji. Jeśli sami chcecie wyłapać te wszystkie szczegóły, to oczywiście filmik znajdziecie na YouTubie Squash TV. Trwa 23 minuty, więc to właściwie taki krótkometrażowy film. Szansa do zajrzenia w życie treningowe jednego z najlepszych zawodników na pewno ostatniej dekady. Zobaczymy, czy jednego z najlepszych w historii squasha. Jeśli chodzi o braci Shorbagy, to w mediach społecznościowych błysnął w tym tygodniu też Marwan El Shorbagy, wicemistrz świata, dwukrotny mistrz świata juniorów. Nie zrobił w zasadzie zbyt wiele. Podał po prostu dalej wywiad z Frankiem de Boerem, czyli takim byłym piłkarzem, który jest aktualnie trenerem jednej z klubowych drużyn w Stanach Zjednoczonych. Wywiad dotyczył jednakowych zarobków dla piłkarzy i piłkarek. Jak może wiecie, piłkarki Stanów Zjednoczonych zdobyły Mistrzostwo Świata w piłce nożnej i zrobiły to podczas takiego chyba przełomowego turnieju we Francji, który zgromadził bardzo wiele osób przed telewizorami, chyba zrobił bardzo wiele dobrego dla kobiecej piłki nożnej. No ale dlaczego to jest w ogóle istotne w podcaście squashowym? Ano dlatego, że Shorbagy podał to dalej z komentarzem, że właściwie to zgadza się z wypowiedzią trenera De Boera, który powiedział coś w rodzaju, że skoro 500 milionów ludzi ogląda męski finał Mistrzostw Świata, a tylko 100 tysięcy ludzi oglądało finał kobiecy, to nie jest to to samo i że kiedy kobiety będą tak, czy kobieca piłka będzie tak popularna jak męska, to wtedy dostaną tyle samo, ale że teraz tak nie jest, to czemu miałyby zarabiać tak samo? Uważam, że to śmieszne. No i z takim stwierdzeniem Shorbagy na swoim Twitterze się zgodził. To jest ciekawe z kilku powodów. Oczywiście może mieć prawo do własnego zdania w tej dziedzinie, chociaż tutaj zawsze można być niebezpiecznie blisko dyskryminacji. Natomiast Shorbagy Marwan jest przedstawicielem dyscypliny sportu, która niedawno dołączyła przecież z dumą do grona sportów, które płacą tyle samo kobietom i mężczyznom. Takim światowym liderem jest chyba tenis, którego uprawiaczki, zawodniczki jako jedyne są na liście Forbesa. To są jedyne kobiety sportowcy, które mogą liczyć na takie zarobki, żeby na tej zdominowanej przez mężczyzn liście się znaleźć. W squashu oczywiście te pieniądze są małe dla obu stron, no ale aktualnie są takie same. Dlatego też to w dużej mierze mnie zdziwiło, że niekoniecznie z tymi równymi zarobkami zgadza się Marwan, więc postanowiłem osobiście dopytać, czy jego zdaniem kobiety w squashu też nie zasługują na równe wynagrodzenia z mężczyznami. Marwan odpisał, cytuję: jeśli sprzedadzą więcej biletów i będą miały więcej odsłoń niż mężczyźni, to zasługują nawet na więcej. No i to już jest bardziej problemowa myśl, szczególnie, że w squashu zazwyczaj jest to dosyć wymieszane w tych największych turniejach. Jeśli chodzi o bilety, czy ilość wyświetleń, czy powiedzmy osób oglądających finały, no tak ogólnie nie jest ich zbyt wiele, ale taki pogląd, jak tutaj przedstawia Marwan, jest niestety moim zdaniem bardzo wąskim spojrzeniem na ten problem, o czym na szczęście napisał ktoś inny niż ja kilka wpisów niżej i ten inny użytkownik zapytał Marwana, czy on chciałby, żeby wynagrodzenia bazowała właśnie tylko na jej relacji do ilości wyświetleń. No i czy nie bierze takich systematycznych cech społeczeństwa i historycznego aspektu, który doprowadził do tej sytuacji, że kobiety przez ileś wieków do bardzo niedawna miały dużo mniejsze prawa, dużo mniejsze możliwości. No i pewnego rodzaju wyrównywanie szans wydaje się nawet czymś, co jesteśmy im chyba winni. Szczególnie jako mężczyźni. Oczywiście nie odpowiadamy za świat, jaki urządzili nam i kobietom nasi przodkowie, ale to nie znaczy, że nie możemy zrobić wszystkiego, co w naszej mocy, żeby ten świat ciągle polepszać.
No cóż, oczywiście w social media profesjonalni sportowcy piszą czasami różne rzeczy. Tutaj Marwan zmieścił się w granicach dobrych obyczajów, ale nie wiem, czy nie zapomniał, że w squashu tymi kobietami, które te największe pieniądze zgarniają, są przecież jego krajanki i koleżanki z reprezentacji Egipcjanki. Więc zastanawiam się, czy no pod tym wpisem przynajmniej publicznie nikt się do tego nie odniósł, ale czy gdzieś tam w kuluarach squashowych przed kortem jakaś z Egipcjanek, na przykład El Sherbini czy Ranim El Welili, nie odniesie się do tego wpisu i nie porozmawia z Marwanem, żeby przekonać go, że równe nagrody to być może dobry pomysł. Oczywiście przypadek piłkarski w Stanach Zjednoczonych jest troszeczkę bardziej złożony, a może nawet łatwiejszy, bo tam wydaje mi się, że reprezentacja kobiet osiąga więcej i chyba cieszy się nawet większą, jeśli nie popularnością, to na pewno cieszy się budzeniem bardziej pozytywnych emocji, szczególnie po ostatnich miesiącach. No i też warto dodać, że tutaj nie mówimy o kontraktach sponsorskich, które w dużej mierze no, takie, jakie dani zawodnicy sobie wynegocjują, takie mają, ale o pieniądzach od federacji, gdzie wypłacanie nagród większych jednej grupie ze względu na płeć wydaje się w 2019 roku już nie do końca uzasadnione. Oczywiście nie wątpię, że i wśród słuchaczy znajdą się osoby, które uważają, że to jest prosta kalkulacja i ci, którzy są popularniejsi, ci, którzy przyciągają większych reklamodawców i więcej widzów, powinni dostawać więcej. Ja już jakiś czas temu przekonałem się do tej innej wersji, w której równe nagrody mogłyby chyba powoli już stawać się standardem. I bardzo się cieszyłem, że squash, czyli sport, który sam też uprawiam, został właśnie jedną z tych dyscyplin, która tę równość stara się właśnie w ten sposób też promować. Również w tym tygodniu usłyszeliśmy od innego zawodnika, o którym niektórzy już być może zapomnieli. Chodzi oczywiście o Gregory'ego Gaultier, który od 10 miesięcy walczy z urazem kolana. W wywiadzie z oficjalną stroną PSA opowiedział o trudach związanych z próbą powrotu na kort, a właściwie na początek o trudach związanych z ponownym uczeniem się chodzić, bo to też musiał i nadal jeszcze trochę musi robić Francuz. Ciekawe jest to, że Gaultier w tym wywiadzie wspomina, jak grał swój ostatni turniej US Open 2018, gdzie czuł już, że coś jest nie tak, nie był za bardzo w stanie chodzić po schodach do góry. Mówił, że do pomieszczenia, w którym stał kort, musiał zawsze dojeżdżać windą. Nie był w stanie rozgrzewać się tak jak zwykle, jak to widział Francuza na żywo, to wie, że jego rozgrzewki no, dla wielu byłyby bardziej męczące niż prawdziwy mecz squasha. No, ale mimo tych wszystkich przeciwwskazań czy takich sygnałów ostrzegawczych. Gaultier zagrał w tym turnieju, doszedł do ćwierćfinału, a tam przegrał dopiero w piątym secie meczu z Alim Faragiem. No i to tylko dlatego, że w piątym secie jego ciało przestało wytrzymywać i właściwie już stał tylko w miejscu, przegrał 11-2, ale do tego momentu no, robił na korcie to wszystko co zwykle, czyli sporo prawie szpagatów w każdej akcji. No ale nie wiedział, że jego kolano było już na tym etapie poważnie zepsute. Wrócił dzień po porażce do Czech, no i tam zaczyna się cała jego długa historia problemu z tym kolanem. Cały wywiad przetłumaczony, jego pierwszą część znajdziecie na squash7dni.pl. Nie będę go tutaj streszczał, tak czy inaczej. Jest po drugiej operacji Francuz, próbuje wrócić do normalnego poruszania się. No, był taki martwiący fragment w tym wywiadzie, gdzie on mówi o tym, że no, robi co może, spędza po 3-4 godziny dziennie u fizjoterapeuty, codziennie, ale też no, zastanawia się, nie chce przesadzić, nie chce, no on już ma blisko 40 lat, 36 w tym momencie, więc jego kariera i tak zbliżała się ku końcowi i nie chciałby na pewno tą walką o powrót na kort sprawić, że kiedy już w ogóle odłoży rakietę, no, że będzie po prostu człowiekiem niepełnosprawnym, nie potrafiącym się swobodnie poruszać. Tego ostatniego oczywiście mu nie życzymy. Mamy nadzieję, że Greg poradzi sobie. No, z tego jak opisuje to, co próbuje robić, żeby do squasha jeszcze powrócić, to naprawdę, jeśli nie on, to nie wiem kto. Zresztą w drugiej części tego wywiadu Gaultier też mówi, że próbuje się inspirować takimi zawodnikami jak Fares Dessouki, który przecież też no, po roku wrócił do profesjonalnego squasha i do grania na swoim poprzednim poziomie, no czy Amanda Sobhy z jej zerwanym Achillesem. To są oczywiście zawodnicy młodsi. Gaultier jednak przez całą karierę traktował swoje ciało jak świątynię, robił bardzo dużo. Miejmy nadzieję, że jeszcze zobaczymy go na korcie. Przyznał, że wcześniej, przed tą kontuzją, planował grać do 40 roku życia. Trzymamy kciuki, żeby rzeczywiście tak długo udało mu się w tego squasha grać i żeby jak najszybciej do tej dyscypliny powrócił, bo oczywiście brakuje nam go na korcie. Zresztą już zapowiedział, że jeśli wróci, to nie tylko po to, żeby się pokazać, żeby zaliczyć powrót, ale żeby wygrywać jeszcze kolejne turnieje, jeszcze powiększać swój pucharowy dobytek. No i to chyba najlepiej podsumowuje charakter tego człowieka, tego wojownika. Miejmy nadzieję, że swoją walkę wygra. Ona byłaby o wiele łatwiejsza, gdyby wszystko załatwiła już pierwsza operacja, jaką przeszedł po wykryciu prawdziwego problemu w swoim kolanie. Niestety stracił wiele czasu, raz było trochę lepiej, raz było trochę gorzej, ale potrzebna była kolejna operacja i tym razem praktycznie całkowite usunięcie chrząstki w kolanie, która potem przez kolejne tygodnie się regenerowała, wytwarzała na nowo. Oby tym razem okazało się, że wszystko zostało zrobione już jak najbardziej prawidłowo i że Greg z całym swoim wkładem pracy zostanie wynagrodzony za swoje starania i jeszcze w PSA go zobaczymy. Po tym bardzo poważnym i smutnym temacie dotyczącym jednego z moich ulubionych zawodników, na koniec troszeczkę rozweselenia. W tym tygodniu obchodziliśmy też Międzynarodowy Dzień Osób Leworęcznych. Ja osobiście do nich nie należę, ale chciałbym złożyć wszystkim leworęcznym, szczególnie tym grającym w squasha, najserdeczniejsze życzenia wszystkiego najlepszego. W Polsce na czele tej leworęcznej grupy jest aktualnie oczywiście Filip Jarota, mistrz Polski, który najdobitniej pokazuje, że można grać lewą ręką i wygrywać. Także nie przejmujcie się, lewą ręką też możecie w squashu daleko zajść, a jeśli nie wystarczają Wam przykłady polskie, to wystarczy sobie przypomnieć, że jeden z największych magików w historii całej dyscypliny, czyli Amer Shabana, też grał przecież lewą ręką. W tym tygodniu to już wszystko. Mam nadzieję, że miło spędzacie swój długi weekend. Planowałem jeszcze przez chwilę wymienić swoje 8 klubów, które wymarzyłem sobie, że wygrają przetargi na turnieje kategorii A w nadchodzącym sezonie, ale nie chciałbym w ten sposób wpływać na komisję przetargową. Jeszcze nieszczęśliwym zbiegiem okoliczności moja ósemka mogłaby się pokrywać z tą ósemką, która ostatecznie zostanie wybrana, więc bezpieczniej będzie może zachować to dla siebie. Zresztą myślę, że tam o niespodzianki trudno, no bo przecież żeby zorganizować turniej seniorski, to trzeba mieć minimum 6 kortów, a takich w naszym kraju jest ograniczona ilość. Ale mimo rezygnacji z dzielenia się tą listą ulubionych klubów z Wami, przynajmniej w tym odcinku, mówię o tym, żeby też przypomnieć, że 15 sierpnia minął termin zgłaszania się do tego konkursu na organizowanie turniejów kategorii A, więc być może za tydzień dostaniemy już listę prawdziwą i wtedy będziemy mogli sobie przejrzeć kalendarz i podyskutować o tym, które z wyborów uważamy za dobre, a które za dobre troszkę mniej. Oczywiście liczymy i trzymamy za słowo, że zgodnie z nowymi wartościami przyjętymi przez nowy zarząd polskiego squasha, jawność całego procesu zostanie dochowana i będziemy mogli zajrzeć do tych ofert i zrozumieć, czemu dany klub dany termin turniejowy otrzymał. Jeszcze raz dzięki za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Squash Radia.